Witam was serdecznie z tej strony ITZZ_MICHA. Dzisiaj no postanowiłem, no nudzi mi się, no wiecie, no, sobota, weekend, to więc postanowiłem pograć w Robloxa, w Pet Simulator. Gdyby co, no nie jestem aż jakoś dobry, mam tam dobre jakieś pety, na razie siurze mam, ale do 10 tylko. No, jak ogólnie zostawcie lajka i suba. I napiszę coś miłego, na przykład w komentarzu, nie wiem. Tu o, Pet Simulator, to przypnę wam serce, nie? Żeby było. I wiem, że jest wczesna godzina, czy mi się w ogóle chce, ale odpowiedź jest tak, chce mi się, bo mam chęci do tego, bo chcę mieć drogę do sławy, ale wiem, że raczej się nie uda, ale trzeba, warto próbować, nie? To ogólnie jestem na tej eventowej mapce i tutaj zbieram rzeczy, bo później będę... Jezus Maria! Oj! I se zbieram tutaj tak. No po prostu te końce, żeby mieć na ten... Wiem, za dużo może klejnotów nie mam, bo nie jestem zbytnio taki dobry, bo mam dopiero ten Tech World, to więc... Ale trzeba, warto spróbować, nie? Dobra, to może sobie przejdźmy do zwykłego świata. No, idziemy. Możecie napisać też, jak wam mija dzionek, bo mi akurat super. Wiem, że może jest wczesna godzina, ale mi nawet się dobrze tak z samego rana funkcjonuje, nie? Dobra, lecimy i będziemy zbierać zaraz. Halo, a dobra, lagi miałem jakieś przez chwilę. No, gdyby co. Ogólnie jutro lub pojutrze, nie wiem kiedy, mogę nagrać odcinek z Bed Wars, gdzie będę może grał z kolegą lub samemu, ale jeszcze nie wiem, dogadam się. <clears throat> No. No i se teraz, no co robimy? No se <laughs> zbieramy, no. Sorry, nie wiem, co powiedzieć, bo naprawdę drugi raz nagrywam, bo już miałem kiedyś, ale to na starym koncie, ale w sumie jeszcze, no w sumie na tym koncie, bo ale zmieniłem już wszystko, nową nazwę i mam. Nie, to więc próbuję i na razie będę awk.
A, gdyby co, zapomniałem powiedzieć, że mówiłem wcześniej Jezus Maria, bo oczywiście se usiadłem i mi się zepsuło krzesło. Więc pozdro dla Huzaro. No. Za dużo mam, no trochę ich jest, bo ostatnio oskamowałem jakiegoś typa, bo powiedziałem mu, żebym dał mi huge'a, a on mi dał za darmo ekskluzywa, to więc jest, nie? No, a kolega mi dał za darmo tam, no w sumie nie za darmo, tam coś tam chciał za to, no to więc mu dałem, a on mi dał za to, nie? No w sumie, czekaj, te chyba sam sobie nazbierałem, ale nie pamiętam, a te on mi dał kolega, nie? Ogólnie. Możecie pisać w komentarzu z Bedwars, czy z czego chcecie na przykład, bo mogę jeszcze ze swojego świata w Minecrafcie, więc mojego na razie tam, no poszłem do Netheru, ale nie mam jeszcze tego, kurde, Netherite'u? Tak, no nie mam. Jeszcze mam diamentowe rzeczy enchantowane. Ostatnio byłem w Deep Darku i mi się zrespiły ten, chyba 15 wardenów, to więc <clears throat> pozdro. Nie. <clears throat> No ogólnie to dla mnie to jest bardzo fajna gra. Nie? Ogólnie ona jest fajna. Fajna jest w ogóle ta gra. Sorry za mój głos, ale coś dzisiaj mnie bierze. Jak rozmawiam, to czasami mi jakby ten, taki mam dziwny głos, nie? No więc nie wiem. A jak chcecie, to jeszcze mogę zrobić wam filmik, jak będziemy skakać z Sylbobkiem. Oczywiście subskrybujcie jego kanał, bo on jest naprawdę fajny. Ma swój nawet sklep i ja będę właśnie z Sylbobkiem i z takim i jeszcze innym kolegą będziemy dzisiaj jeździć na hopie, taki skakać. No więc jak chcecie, to piszcie, to jeszcze dzisiaj mogę wrzucić wam filmik, jak chcecie, nie? <clears throat> La la la, tralala, tralala. Jak się uda, to jeszcze może piosenki. O Jezu. Oj, sorry, zagapiłem się. O, zbieramy te. Wiem, mało mam ich na razie. O, dobra. <clears throat> Czekajcie, idę na ZW.
No siema, już wróciłem. O, dobra, będę musiał niestety kończyć ten piękny nasz film. Wiem, że może <clears throat> długo trwa. Ale do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, na razie!